Cześć, tu Aga i Tomek. Witamy Was w najnowszym odcinku programu kulinarnego Pyszna TV. Dzisiaj razem z szefem kuchni restauracji Glamour Romanem Bukowskim będziemy przygotowywać dla Was grillowany rostbef. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie w restauracji Glamour w Przeźmierowie. Nazywam się Roman Bukowski, jestem szefem kuchni tej restauracji i zapraszam na dzisiejsze gotowanie. Daniem, które dzisiaj przygotuję, będzie grillowany rostbef z tostami oraz świeżą wiosenną sałatką z winegretem cytrynowym. Zaczynamy. Marynuję mięso rozmarynem. Odpalam patelnię grillową, która się ma nagrzać. To jest oliwa z oliwek, extra virgin pierwszego tłoczenia. Zabieramy się za winegret. Jak zauważyliście, dałem tej oliwy w sumie bardzo mało.
Mhm.
Chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie przykryć mięso małą ilością tłuszczu. Lekko smaruję oliwą. Obracamy na drugą stronę. I w tym czasie, jak obracamy mięso, dokładamy tosty. Rwiemy delikatnie sałatę. Pozostałe części sałatki mieszamy. Można wcześniej doprawić przygotowanym winegretem. Ja osobiście wolę wersję polaną. Wszystkie odkładamy mięso na chwilę na deskę, żeby odpoczęło. Tosty ściągamy. Kończąc nasze danie, polewam przygotowanym naszym winegretem i życzę smacznego.
Czy mięso jest odpowiednio przyrządzone?
Tak, jest bardzo soczyste. Jak najbardziej. Bardzo smaczne.